Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Dlatego włączyłem latarkę w kamerze i światło w pokoju. Dobrze, dzisiaj taki temat. Szalmierz. Szalmierz? Szalmierz. Otóż szalmierz to dosyć ciekawa broń. Tak jak każda inna zresztą, co ja tutaj chrzanię. Szalmierz to broń specyficzna, ponieważ ma ostrze ze złej strony. Wszystko by wskazywało na to, że tą broń trzymamy sobie tak. I to jest krawędź tnąca. Otóż nie, to jest krawędź tnąca, tu jest tępe, tu jest tępe, krawędź tnąca jest tu i na końcówce ostrze. Dosyć specyficzna broń. Odruchowo ludzie będą brali ją w ten sposób i się zawiodą, jak kogoś hukną i nie przetną. Krawędź ostra jest tylko jedna. Jakby była dwie, to jeszcze pół biedy. Ale właśnie specjalnie ta broń została tak stworzona, żeby zdenerwować tych, którzy tą ukradną broń i będą się zastanawiali, jak jej używać, dlaczego nie robią nikomu krzywdy. Myślę, że człowiek bystry to by spojrzał i stwierdził, dlaczego nie może nikomu zrobić krzywdy bronią, która jest tępa z jednej strony, ale co kto woli, złodziej albo jest niezbyt bystry i o takich rzeczach nie pomyśli, albo wszystko sobie zaplanuje, a wtedy nie będzie kraść tej broni, bo są bronie, które są więcej warte niż to coś. Ale przynajmniej ma ładną rękojeść. Do zobaczenia.